Mijamy tereny stoczni produkcyjnej. Stocznia Szczecińska Nowa Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością zatrudnia około 2000 pracowników. Teraz wchodzimy do kanału stoczniowego. Jest to stare koryto rzeki Odry Zachodniej. Popatrzcie Państwo, po prawej stronie taki wygląda trochę jak wojenniak na siwo pomalowany z napisem Kystvakt.
No. Wieża Bismarcka tam daleko. Tam daleko wieża Bismarcka.
Jest to statek patrolowy zbudowany dla rządu norweskiego, dla norweskiej Straży Przybrzeżnej.
Widzisz? Widzisz? No. Tam.
Zbudowany w stoczni remontowej Gryfia.
Wieża Bismarcka daleko.
Stoi na stacji promów.
Tak. Film kręcę, 1,5 godziny mam, to sobie nakręcę. Proszę? Nie, nie, nie.
Proszę Państwa, po prawej mijamy stocznię remontową Gryfia, która jest zlokalizowana na dwóch wyspach, górnej okrętowej i dolnej okrętowej. Górna będzie mijana jako pierwsza, a dolną zobaczymy za około 10 minut. W małym bezcenniku remontowym po prawej stronie można zobaczyć stary prom Gryfia z dwoma czarnymi kominami. Statek ten ma około 120 lat. Całe zaopatrzenie, takie jak farby, stal, części zapasowe i narzędzia do stoczni remontowej dowozi prom Gryfia 2. Jest to prom samochodowy, pomalowany na niebiesko z pomarańczowym paskiem na sterówce. Proszę Państwa, pod dwoma wielkimi żółtymi suwnicami po lewej stronie są trzy pochylnie. Pierwsza nazywa się Odra Nowa. Dalej obok siebie są dwie pochylnie Wulkan. Pomiędzy tymi pochylniami znajduje się nabrzeże <clears throat> wyposażeniowe, gdzie wyposaża się statki w urządzenia i mechanizmy. Po lewej stronie mijamy kontenerowce. Kontenerowiec to statek przeznaczony do przewozu kontenerów w ładowniach i na pokładzie. Długość kontenerowca wynosi 183 metry, nośność około 40 tysięcy ton, jego szybkość to 15 węzłów.
Zwróćcie jeszcze Państwo uwagę na takie elementy statku jak gruszka dziobowa. Taka gruszka, jak tutaj na statku Cap Norte na dziobie, pozwala zaoszczędzić od 5 do 12% paliwa. Na linii wodnej widać takie zakratowane jakby okrągłe okienko. Jest tam ster strumieniowy, który zastępuje pracę jednego holownika. No oczywiście każdy statek na rufie ma, prawie każdy ma ster i śrubę albo stery i śruby napędowe. Proszę Państwa, przed nami statek Roro. To nazwa powstała z języka angielskiego Roll On, Roll Off Passenger Ferry. To mniej więcej oznacza prom samochodowo-pasażerski. Wszystkie pojazdy wjeżdżają na statek przez rampę rufową. Statek może przewozić samochody osobowe, ciężarowe i różnego rodzaju platformy na kółkach. Pasażerami są przeważnie kierowcy tych pojazdów. Długość statku 173 metry, nośność około 20 tysięcy ton, szybkość znakomita, aż prawie 20 węzłów. Statek napędzają dwa silniki i dwie śruby. W Szczecinie są wyłącznie doki pływające, a to ze względu na trudne warunki gruntowe, ponieważ są tu bagna i luźne piaski. Nie ma doków suchych. Doki pływające spisują się dobrze. Jeden z nich, dok numer 1, ma już ponad 100 lat. No i tam możecie Państwo zobaczyć, że właśnie dok numer 1 jest w tej chwili w robocie. Tam jest statek na tym doku, dwa holowniki podeszły. Wydaje mi się, że go będą wyciągać z tego doku, więc dok został z powrotem zatopiony. I holowniki będą go wyciągać. Natomiast spójrzcie jeszcze tutaj Państwo na lewą stronę, żeby nie stracić tego widoku. Tu mamy dwie pochylnie, taką właśnie podwójną pochylnię wulkan. Na pierwszej z nich, bliżej nas, powstaje następny ropak, a na następnej pochylni powstaje nowy kontenerowiec siostrzany do tego, co widzieliśmy poprzednio. Po prawej widzimy basen brdowski, który powstał pomiędzy wyspami Górną i Dolną Okrętową, a molem łączącym obie te wyspy. Tam też stoją statki remontowane oraz doki pływające.
Proszę Państwa, przed przyjęciem statku na dok, dok się zanurza. Statek wpływa pomiędzy baszty i rozpoczyna się wypompowywanie potem wody balastowej i cały układ podnosi się do góry. Kiedy podłoga doku wyjdzie ponad lustro wody, do pracy przystępują stoczniowcy. Czyszczą kadłub z rdzy i starej farby. Smarują farbami antykorozyjnymi i antyporostowymi. Sprawdzają ster i śrubę. A kiedy wszystko gra w odwrotnej kolejności, opuszcza się statek na wodę. Proszę Państwa, po lewej jest stacja holowników.
I jak oni walą tak w blachę w nocy, to to u nas słychać.
Holowniki to małe jednostki z silną maszyną. Pomagają dużym statkom morskim w manewrach portowych takich jak cumowanie, odcumowywanie, obrót dziobem do morza i przehalunki portowe. Często opuszczają nabrzeże i wychodzą do pracy przy statkach. Tu stacjonują również dźwigi pływające. Największy ma 200 tonów dźwigu i często opuszcza nabrzeże do pracy w porcie. Jest tam również statek strażacki czerwony, który służy do eskortowania tankowców z paliwem, a w razie potrzeby może ugasić pożar.